A więc witajcie w kolejnych przygodach Rebel Incorporated z dodatkiem Dolary i Katastrofy. Dzisiaj lecimy już, który trzeci, nie, czwarty, czwarty scenariusz z tego właśnie nowego dodatku, zwany Przed sztormem, przed burzą, chyba tak byłoby lepiej. I o co tutaj chodzi? Eee, naukowcy są zaniepokojeni, re, zaniepokojeni raportami sejsmicznymi na temat tego właśnie tej mapy. Ona nazywa się Devil's Peak. Jak to? Szczyt diabła? Diabelski szczyt? Coś w tym stylu. No i trzeba wysłać tutaj drużyny geologów, żeby tam sprawdziły, co się dzieje. Zebrać dane na temat właśnie tego, co może nadejść w tym regionie. My wiemy oczywiście, że wulkan wybuchnie, ale to jeszcze tutaj <laughs> właśnie przed tym, zanim to się stało, się dowiemy, jak to się stało, pseudo. No ale oczywiście będą nam też przeszkadzać tutaj rebelianci. No to jedziemy. Czatu odcinek, że może na to bardzo mi miło. Super. E, mamy tutaj specjalnego, <laughs> jak widzicie, dziadka, to jest geolog. Nie możemy nikogo innego wybrać, ale mogę mu wybrać specjalistów tutaj, czy tam doradców. Kogo ja bym wziął? Doktor zostaje, doktor z Imba, to jest jeden z najlepszych typów doradców, jaki może być. Dziadek też jest super. Ta pani... Hmm, niech będzie pani. Tutaj tych trzech mi się wydaje, że oni są najważniejsi. Weźmy może znowu drogi, zaryzykujmy. Tutaj na przykład, <laughs> kiedy żołnierze koalicji, czyli ci niebiescy lepsi, wygrywają bitwy, to wtedy dłużej potrafią być na polu bitwy. Spoko, ale chyba wolałbym... No może to, przyspiesza nam szkolenie zielonych żołnierzy. Ale tutaj wybrałbym już kogoś innego. Garnizony ręcznie kładzenie. Hmm, śmieszne. Dodatkowy garnizon, drony. Hmm. A może to, że będę mógł własnoręcznie kłaść garnizony. Z tego co pamiętam, właśnie na Brutalu oczywiście jedziemy, to będzie trudne, to jest ciężka mapa, taka... Ech. Dobra, wieczne <laughs> bagno. Jedziemy. A więc przed sztormem. Sejsmiczna aktywność tutaj jest niepokojąca, to jest oczywiście nowa mapa z dodatku, którą już graliśmy sobie. <laughs> Trochę dawno temu, ale jednak była. Gdzie by tu się... Najlepiej koło mostów oczywiście, nie? Żeby zabezpieczać ewentualne drogi ucieczki. I o co chodzi? Jest nowa muza. Aktywność sejsmiczna. Użyj specjalnego tutaj specjalisty od walki w gównianym terenie, żeby zba- zbadać tą aktywność sejsmiczną. I żeby wygrać, musimy w ogóle to wykonać. Nie musimy zabezpieczyć, nie musimy pokonać wroga. Musimy tylko i wyłącznie dbać o to, żeby zbadać wszystkie aktywności sejsmiczne. Ile ich będzie, nie wiem. Jest geolog, nowy tutaj właśnie nasz wybrany gubernator. Mhm. Tak, mamy za darmo gówniane drogi. <clears throat> I on ma dostęp do właśnie specjalistów, z tego co rozumiem, tak. W gównianym terenie. Dawaj młotecek, dawaj to.
Już! Już się pojawili ci. Ej, strasznie szybko, nie? No właśnie dlatego pamiętałem, że ta mapa, ona, ona nie należała ani trochę do prostych map. Ona była strasznie. Widzicie, nie mamy w ogóle pieniędzy, oni są drodzy. To jest głupia mapa. To jest durne. To już zaczyna, demony zaczynają wracać, nie? Tutaj możemy oczywiście też tak jakby sprzęt po prostu dać jakiejś jednostce na polu bitwy. No i gdzie oni wyskoczą, powiedzcie. Tutaj, mhm. Ah. From this action zone. I na tym polega właśnie cały rak tej mapy, że aktywność sejsmiczna wyskakuje na różnych terenach, najczęściej gównianych. Zanim my tam dojedziemy, to minie tysiąc lat, jak widzicie. Gnoje już teraz atakują. <laughs> To nie jest naprawdę proste. Nawet nie wiem, czy jak teraz go... No sprawdzimy, spróbujemy go wysłać już teraz tam, nie? Zostawimy ten teren sam sobie. Ale czy on w ogóle zdąży? To jest pytanie. A number uno. I musiałbym drugiego już kupić, żeby pozbyć się rebeliantów. Brakuje oczywiście wszystkiego, bo mówię, gdyby nie było problemów jakichś na przykład z regionem, to okej, ja mogę na to latać, ale <laughs> ja nawet nie mam nic wykupionego. Rebelianci już atakują, to jest głupia mapa. Tutaj wydaje mi się, że twórcy trochę się odkleili. Tak, tak, jeszcze chcą zbudować luksusowy hotel, kiedy giniemy. Co za ludzie. I udało mi się, w ostatniej chwili udało mi się zdobyć, tak, plus dziesięć do tego. Musimy w takim razie dziesięć sejsmicznych aktywności zbadać. Wtedy zwyciężymy. <laughs> Ale no moim zdaniem minus siedem <laughs> po prostu. <laughs> Już mam pięć, tego sześćdziesiąt reputacji. No dlatego wydaje mi się, że to jest mapa czysto na R N G. Uda się to uda się, nie uda się to nie ten. Nie będę na pewno się tutaj pocić na brutalu, jak coś to na normalu to się zmęczy. To jest po prostu zbyt głupia mapa, żeby poświęcać się. Niestety, tu muszę przyznać, twórcy zjebali. Po prostu takie jest moje słowo na ten temat. Że twórcy nie, nie przemyśleli tego w tej mapie. Za szybko nie wyskakują. Nie? Gdyby mieli, miałbym więcej czasu, okej, można próbować. Ale w takiej postaci, jak jest teraz, to jest czysty i wyłącznie rak. I ciągle są problemy, oczywiście pamiętajcie, że z regionem, nie? To nie jest tak, że ja tutaj nic nie ten, korupcja rośnie, wszystko rośnie. Ci zaraz pewnie będą do domu chcieli w ogóle wracać, <laughs> bo czemu by nie? O, znowu miasto zajęli, minus osiem, jo, jo, jo. No, widzę, że to nawet nie ma sensu. To jest bardziej wam pokazanie właśnie, że na tym brutalu spoko, jeśli ktoś to potrafi przejść, bardzo chętnie dowiem się jak. Ja natomiast nie mam tutaj dwudziestu godzin, żeby się męczyć z tym. No to mówię, bo pewnie spodziewam się, że niestety to jest akurat prawda, że najcięższe scenariusze z tego, z tej gry polegają na tym, że znasz jakiś pewien trik. I to nie jest taki trik, że o grze, tylko trik na tą konkretną mapę. Czyli na przykład przypuśćmy, żeby wygrać, zawsze musimy startować na przykład w tym miejscu. I nie ma. Jeśli nie wystartujesz tutaj, przegrywasz, nie? Więc to jest taka, że tak powiem, niestety złota gówno zasada. O, że bez tego nie da się wygrać. I obawiam się, że ta mapa jest dokładnie tak samo, że tu można wygrać, ale zawsze trzeba zagrać tak samo. Nie ma innej strategii. O, tak, dyplomatycznie, jasne, jasne.
No. Tu nie ma czasu, tu nie ma czasu na takie rzeczy, nie ma, nie ma jak ich zająć. Jeśli pojadę w takie góry, czy w ogóle się zbugowało chyba, bo ani razu nie pokazało mi kolejnej sejsmicznej aktywności. No dobra, no to było pokazanie właśnie, jak ta gra niestety potrafi być niezbalansowana albo nieprzemyślana. Po prostu tutaj to nawet już nie jest problem R N G. Tu jest już po prostu zwyczajny problem tego, że mapa jest źle zrobiona. Może to jest błąd nawet, twórcy za szybko dają przeciwników, ale na pewno to nie jest na, to nie jest mój problem. O, ja mam takie coś w dupie. Jezu, dajcie te, te rzeczy. Ja mam takie coś w dupie i jedziemy to normalnie na normalu. Normalnie na normalu. Ci wszyscy zostają. Aha, w sumie właśnie nawet nauczony doświadczeniem mógłbym im dać mm, takie rzeczy jak nawet pan pilot tych zielonych, to w sumie dobra, zielony był dobry, drogi też są spoko, ale kilka z nich jest kupionych, dlatego niech będzie na przykład, o, ta na pewno się przyda. Dziadek w sumie nie wiem, po co on mi jest potrzebny. Security, tak, tak, tak. Albo więcej reputacji zaczniemy. No nie wiem, boję się, że jak nie wybiorę dziadka, to już w ogóle na starcie mi się pojawią wrogowie. No ale nie wiem, weźmy tego dla jaj tego gościa. A suchar na dziś w tym podejściu na normalu, ukryta prawda, ukryty, <laughs> ukryte zwycięstwo. No miejmy nadzieję, że to będzie zwycięstwo. Hmm. To jest właśnie to. Nie mogę tego zignorować, bo wtedy nie wygram. Muszę je robić, te aktywności sejsmiczne. Atak, atak, ja wam dam atak. Zaatakowałbym was, ale w łeb. Tutaj wyskoczyli, czyli prawdopodobnie są w górach, tutaj lub tutaj zakładam, że mają obóz. Albo tutaj w takim, <laughs> no to mają w, w samym mieście, wydaje mi się, tak? Tak jest. <laughs> Przynajmniej to odkryłem. Wy oczywiście od razu badacie te próbkensy. Hmm, nawet nie ma jak ich zamknąć, wszędzie jest zbyt dużo, nie ma odcięcia w tej mapie. Tutaj musiałbym mieć trzech, tutaj czterech, tutaj też trzech, cztery, pięćset. Ech. Dobra, jedź tutaj na razie po prostu. Nie zawsze jest balans, no. Ale zawsze jest, już nie powiem co, na literę S. Spie, spier, spie, no właśnie. Czego wy chcecie? Nie ma nic. Żadnego leczenia, nie ma wody, nie ma nic w naszym kraju. Jesteśmy biedną organizacją. Dajcie pieniądze, to wam zrobię. Tak, to jest moje, mój tekst na dziś. A! Aktywność sejsmiczna centymetr obok nas. Tylko że ten musi przegonić i nie wiem, czy zdąży teraz. Bo nie zdążył na przykład terenu odbić.
Ale zdążył, dobra. Widzicie? I powiedzcie, że to nie jest zbugowane. Powiedzcie mi, błagam was, powiedzcie, że tamta gra nie była zbugowana. Tutaj dosłownie po kilku sekundach kolejna aktywność sejsmiczna się pojawiła. Natomiast tam nie było jej od tysięcy lat. I powiedzcie, że to nie jest bug. To, że tam w tamtej grze na Brutalu to nie był bug. Chciałbym to naprawdę zrozumieć. Ale boję się właśnie, że znam odpowiedź. Że to był bug. <laughs> Weźmy może policję faktycznie. Jak oni tak uwielbiają latać w tej i we w te, to dajmy policaj. Eee, woda, woda, proszki, taka sytuacja i <laughs> korupcja. Łe, łe. Dlaczego ja mam pięćset spraw na głowie i nie mogę nawet tego, nie? Nie w tę stronę, nie, nie, oszuści, znowu byliście tutaj, a, a paszą stąd. A, przynajmniej aktywność geosejsmiczna wyskoczyła na górze. Nie mamy dyplomatycznych rzeczy, la la la. O, dobra, to damy. Ty jedź tam, ty jedź tu. Ty dyplomatycznie ich tam pogłaskaj po pupie, a ty poczekamy chwilę. Może się ruszą. Zaje... A, bo tu jest obóz. Super partia. Ale przynajmniej można tego. Jak walczymy w terenie, to i tak można zebrać próbkę, to jest dobre. Tu musimy zebrać to. Ja wiem, że ja ich nie mam pokonać, ale oni są w trzech miejscach. Mają pewnie pięćset obozów. O, korupcja, co? Korupcję trzeba na maksa teraz zniszczyć, bo już pięćdziesiąt procent to za dużo. No. <laughs> Przecież sekundę, co ja tu byłem praktycznie, no. Nienawidzę was. Nie cierpię. Ach, nie ma pieniędzy na nic, ale mamy przynajmniej zebranie próbek. Hej, to już czterdzieści procent. La, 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 la. Na, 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 na. Mm. No zniszcz to jest miasto, no ludzie, no. Miejscowi by ci pomogli, daliby trochę czekolady, bomby. A ty co? Nie ma oczywiście ochrony. To po co ja kupiłem tą ochronę? Czy nie kupiłem? Nie no, kupiłem policję. Policja... Znowu hejt na policję. Znowu policja oszukuje. Czy są jakieś problemy? Telekomy. Telekomy mamy, czyli to nie jest problem tak naprawdę. Korupcja jest problemem. O, dobra. Spokojnie. Ty tu. Ty tu. Nie ma ludzika. Nie możemy szkolić ludzika. Dodatkowy ludzik jest potrzebny. Wy możecie być tutaj. To mnie aż tak nie... Nie! <laughs> Znowu w miasto. <laughs> To jest chore. To jest naprawdę chore. Jeszcze zaraz kończy im się służba, nie? To jest, to jest chore, że tutaj ten jeden...
Wy chcecie wracać. Nie ma wracania. Ale muszą być za to garnizony, bo naprawdę nie wytrzymię z nimi psychicznie. Dawaj to, żeby nie denerwować miejscowych. I musimy zniszczyć ten teraz. To w tym momencie. Mam to gdzieś. Tu mamy garnizon. Przyda się. I mamy tutaj. No tego nie zrobimy. Mam to tego. Tu musimy ich rozwalić, bo oni nigdy nie dadzą mi spokoju w tym mieście. Olewamy to. Zobaczymy, co się stanie jeszcze. To też będzie dobry test. Nie, no nie wszędzie nadchodzą. Z każdej, kurde, strony. O, minus jeden tylko. Dobra, czyli to nie jest aż tak złe, jak myślałem. Tych przedłużymy oczywiście. Uff. Drony, naloty. Więcej chyba tego. I tu mógłbym za dziewięć złotych. Bo to do miasta pewnie idą w tę stronę. Yy, I na miasto ruszyliście. Nie cierpię was. Nienawidzę. Ale tu mógłbym ich zniszczyć, gdybym wreszcie uwolnił się od lewej flanki. Wiecie, jakie to by było szczęście dla mnie? Musiałbym mieć tylko cztery jednostki. Cztery jednostki to troszeczkę ponad moje siły. <laughs> Czemu to jest takie drogie? Dawaj. Ty tu, ty tu, zabezpieczymy to. Weź ich pokonaj wreszcie, gnoju. Tutaj niestety tego nie zrobimy i jedziesz tu od razu. Dacie radę? Ta, zamkniemy ich. Będzie spokój. Uff. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj nic nie zrobię z tym. To jeszcze tak specjalnie. Czemu nie może być tu? Czemu nie może być w pięćdziesięciu innych miejscach? Nie, musi być w górach, w najgorszym terenie, jeszcze w samym środku ich bazy. To jest to. Witajcie w Plague Incorporated po prostu. To jest, to jest motto tej firmy. Tu może ich zamkniemy. Znaczy, no, no nie zamkniemy, bo... Chociaż w sumie ty, bo tu jest nasza baza. Chyba się... Nie! <laughs> Znowu! Oni to specjalnie robią. Oni to chcą mnie zniszczyć. Dawaj go zabij chociaż. S jest. I oni znowu lecą w tamtą stronę. Spróbuj to zabezpieczyć. dwadzieścia pięć. Tak, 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 tak. Ty tu nie dojdziesz, nie? Miasto atakują. <laughs> Wulkan współpracuje z... No na to wygląda, no. Skrypty i cheaty współpracują z rebeliantami. No co ja poradzę. Tak to można nazwać. Nie zdąży, nie? Nie. Minus trzy! Czyli im bardziej olewam, tym gorzej chyba. Nie mogę już sobie pozwolić w takim razie na takie odpały. Dawaj ty do ochrony, ty tutaj i tu by się ich przydało ścisnąć. To zaraz się uda chyba. Dum, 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 dum. Dawaj tą komunikację strategiczną, dawaj jakieś pierdoły. Ty tam mam nadzieję, że zwyciężysz, bo jak nie, to cię szczyści, stary.
Ten ich wypędził w dół i uda nam się zabezpieczyć próbki chyba. Dawaj w dół. Ci niestety lecą w tę stronę. Nie, nie, nie. Dlaczego? Tu jest obóz na stówę. Tam musi być obóz. Dawaj drona. O, a jakże. Jest oboziątko. Dawaj próbkensy. Ty tam przegrywasz, ale miejmy nadzieję, że jeszcze chwilę wytrzymasz. <laughs> Przegrywasz, wytrzymasz. Tak, siedem złotych. Yy, a nie wiem, już nie wiem co im dawać, ale chyba tylko w wojsko muszę już inwestować na razie. Czuję się dobrze, że te strefy się zabezpieczają, nawet widać, nie? Tutaj, tu ich zmasakrujemy. <gasps> Naloty, dawaj nalotyn. Nie, jeden złocisz. Sukinsyny. Dobra, jest. Miejmy nadzieję, że jesteśmy w domu. Uff. Rozwal to. Ty do próbki. Ty do wsparcia. Ty idź do tego. Mm, yeah. <laughs> Damy im ziemię tym uchodźcom. Już nie płaczcie, naprawdę, chociaż wy mnie nie denerwujcie, uchodźcy. Na was już nie mam siły. Na lotn. Tutaj zabezpieczają strefę. Można spróbować o nią powalczyć. Dyplomatyczna tutaj zagrywka. Nie ma żadnych problemów. Drogi bym rozwinął. Jakie tu są drogi? Tu są wszędzie autostrady, a tutaj takie coś. Dawaj, tyle co. Przynajmniej nie jest już tego problemem korupcja. Korupcja bardzo ładnie została tutaj zniszczona. Yy, dwadzieścia dwa, to trochę dużo. A ty, mój drogi, jedź w to miejsce. Tylko żebyś zdążył, bo naprawdę cię zniszczę. Nie! <laughs> O matko, tutaj jest obóz. Nawet widać, że tu się pojawił obóz. To, to jest, kiedy się wygrywa, gra to wykrywa. Yy, I, i ich specjalnie że rzuca kłody pod nogi. Jeszcze oni chcą uciekać, nie mogę wam dać. Sierociniec trafiony. Dobra, spróbuj zostawić tamten teren. Ty to rozwal. Niszczymy obóz. Ty tu się przeniesiesz. Mamy tu policję? Powiedzcie, że jest, jest policja. Może go zastrzelimy. <laughs> Giń! Nie, ucieka. No, dlatego już wyślijmy do domu, bo za dużo tego. Spróbujmy dać mu, żeby policja go się nim zajęła. Yy, luksusowy hotel. Czemu oni w każdej grze mi chcą budować hotele? To jest dosyć zastanawiające. Ludzik się szkoli. Uff. Dawaj sprzęt. Tutaj nie stać mnie na forta. Yy, dobra, ty jedziesz tam. Ty ro- rozstrzela cię prawdopodobnie policja, więc idziesz tu.
Jedziesz tam, jedziesz, jedziesz, dojechał. Ile jeszcze? Jest, tak? Czy... Aha, udało się, zebraliśmy wszystkie próbki. No, czyli widzicie, na, na normalu normalnie zwyczajna strategia da się ją ogarnąć, ale na brutalu pewnie jest jedna, która taka złota, której nie można łamać zasad, której niestety nie znam. I okazuje się, że po zebraniu danych faktycznie tutaj diabelski szczyt yy, będzie erupcja, wybuchnie <laughs> wulkan, co oczywiście ciąg dalszy nastąpi, co jest faktycznie kontynuowane na normalnej mapie. Niestety katastrofa jest nieuniknięta. Ale wredna mapa, moim zdaniem głupia, niepomysłowa, nie podobała mi się. To jest jeden naprawdę z niewielu scenariuszy, który mi się nie podobał. Nie, nie ma jakiegoś pomysłu na siebie, lataj w tej we w te, niezbalansowany. Ech, nic nie miało ciekawego tutaj, nie? No, co jest? Przecież mamy sto procent. Czemu? Co się dzieje? E? <laughs> jeszcze, jeszcze zbugowany, jak widzicie, to jest. O. Koniec? No, już myślałem, że nie wygram. No, więc to było... Yy, jak to się nazywało? Przed burzą. No, moim zdaniem najsłabszy, najnudniejszy, najgłupszy, najbardziej niezbalansowany scenariusz. A już następnym razem czeka nas wielka susza. Hmm, chyba będą rzeki wysychać, coś takiego, jak tutaj można przeczytać z opisu. Ale to już następnym razem. A teraz dziękujemy za uwagę i robimy cięcie. Do następnego. Hej!